W mroku historii.
Okoliczności wyzwolenia niemieckiego obozu koncentracyjnego w Dachau przez amerykańskich żołnierzy w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stanowią dziś jeden z najbardziej kontrowersyjnych epizodów ostatnich dni drugiej wojny światowej. Przerażający widok, jaki Amerykanie zastali w obozie, wzbudził w nich tak wielkie poczucie zemsty, że sami dopuścili się zbrodni wojennej. Rozstrzeliwując na miejscu pięciuset sześćdziesięciu esesmanów, złamali konwencję genewską, mówiącą o honorowym traktowaniu wziętych do niewoli jeńców. Władze Stanów Zjednoczonych starały się ukrywać ten fakt przez blisko kilkadziesiąt lat. Raport na temat tamtych wydarzeń został odtajniony i opublikowany dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Zawarta w nim oficjalna wersja mówiła jednak o zabiciu nie więcej niż pięćdziesięciu Niemców, w tym dwunastu podczas próby ucieczki. Jednak naoczni świadkowie egzekucji w Dachau twierdzili zupełnie coś innego. Czy amerykańscy żołnierze z czterdziestej piątej Dywizji Piechoty siódmej Armii Stanów Zjednoczonych, dokonując aktu sprawiedliwej zemsty, stali się bohaterami czy zbrodniarzami wojennymi i to takimi samymi jak ci, których zabili w Dachau? Rzeź w Dachau. Krwawa zemsta Jankesów. dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku z rozkazu Heinricha Himmlera utworzono pierwszy obóz koncentracyjny na terenie trzeciej Rzeszy. Na jego lokalizację wybrano opuszczoną fabrykę amunicji w mieście Dachau na północ od Monachium w Bawarii. Koncentrationslager Dachau miał izolować przeciwników politycznych Adolfa Hitlera, zwłaszcza tych, którzy odważyli się skrytykować nazistowski reżim. Szybko stał się wzorem dla każdego kolejnego obozu powstałego na terytoriach okupowanych przez Rzeszę.
Na początku do obozu trafiali głównie komuniści i socjaliści, będący członkami antyhitlerowskiej opozycji. Po pewnym czasie zaczęto jednak przywozić tam coraz większą liczbę Żydów, Romów, homoseksualistów oraz osoby duchowne. Na bramie obozu, podobnie jak w Auschwitz, umieszczono napis Arbeit macht frei. Więźniowie umierali głównie z powodu chorób i eksperymentów medycznych, a także z głodu, wycieńczenia i bestialskiego traktowania. W drugiej połowie kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Trzecia Rzesza była już na kolanach. Opór niemiecki na froncie zachodnim praktycznie nie istniał. Miejscami broniły się tylko nieliczne oddziały Waffen S S. Alianci skutecznie kroczyli przez płonącą Rzeszę, wyzwalając po drodze kolejne miasta i wsie. Niemcy nie przypuszczali, że wojska alianckie tak szybko dotrą nad Dunaj. Gdy dwudziestego siódmego kwietnia czterdziesta piąta Dywizja Piechoty siódmej Armii Stanów Zjednoczonych przekroczyła rzekę, od Dachau dzieliło ją zaledwie czterdzieści kilometrów. Spanikowani naziści w wielkim pośpiechu robili wszystko, by zatuszować dowody swoich zbrodni. Zapadła decyzja o ewakuacji więźniów we wszystkich możliwych kierunkach. Plan ten został jednak przeprowadzony tylko częściowo, gdyż w upadającej Rzeszy zabrakło miejsc, do których można było wysłać transporty z więźniami. Poza tym oficerowie S S w głowie mieli już tylko myśli o ratowaniu własnej skóry. Wkrótce na terenie obozu pozostała niewielka grupa oficerów i żołnierzy Waffen S S. Resztę stanowili hospitalizowani żołnierze Wehrmachtu, przysłani do Dachau w celu wyleczenia ran odniesionych na froncie wschodnim. Dwa dni później, dwudziestego dziewiątego kwietnia, pod główną bramą obozu pojawiły się pierwsze samochody z Amerykanami. Zaprawieni w bojach Jankesi przez ostatnie tygodnie byli przygotowywani na to, co mogą zastać w niemieckiej fabryce śmierci. Widzieli filmy nakręcone podczas wyzwalania innych obozów, więc większość z nich wiedziała, czego może się spodziewać w Dachau. Jednak to, co ukazało się ich oczom, całkowicie przerosło tych doświadczonych i piekielnie odważnych żołnierzy. Na bocznicy kolejowej, w szczerym polu, zauważono ponad trzydzieści wagonów towarowych. W powietrzu unosił się straszny odór, a nad głowami wściekle latały chmary much.
Jeszcze wtedy żadnemu z nich nie przyszło do głowy, co znajduje się wewnątrz opuszczonych wagonów. Powoli, z wycelowanymi przed siebie karabinami, podeszli bliżej. Gdy znaleźli się w odległości kilkunastu metrów, smród stał się nie do zniesienia. Część żołnierzy zmuszona została do wyciągnięcia chusteczek, by zakryć nosy i usta. Jeden z żołnierzy, prawdopodobnie był to szeregowy John Lee, ostrożnie odsunął zasuwę i otworzył pierwszy wagon. W tym samym momencie odskoczył tak raptownie, że z ręki wypadł mu karabin. Blady jak ściana padł na kolana i zwymiotował. Ci, którzy znajdowali się przy nim, zareagowali podobnie. Reszta żołnierzy stała jak zamurowana, nie mogąc wydobyć z siebie nawet jednego słowa. W ciszy, zszokowani, zaczęli przyglądać się zawartości wagonu. W środku znajdowało się kilkaset martwych ciał, ułożonych jedna na drugich. Niektóre z nich miały na sobie pasiaste ubrania. Inne były rozerwane na kawałki lub częściowo spalone. Łącznie we wszystkich wagonach odkryto ponad pięć tysięcy więźniów. Większość z nich była martwa, a około tysiąca trzystu znajdowało się w stanie bliskim agonii. Widok pociągów śmierci sprawił, że nienawiść do Niemców urosła w Amerykanach do tak wielkich rozmiarów, że przyćmiła tym samym inne ludzkie odczucia. Była godzina jedenasta, gdy żołnierze podeszli pod główną bramę obozu. W tym samym czasie inne oddziały zaczęły zbliżać się do Dachau z kilku kierunków. Na widok wyzwolicieli kilku więźniów z radosnym okrzykiem zaczęło biec w ich stronę. Strażnicy z wieży wartowniczej oddali w ich kierunku strzały. Amerykanie, nie czekając na rozkaz, otworzyli ogień do wartowników. Po strzelaninie trwającej kilkadziesiąt sekund Niemcy wyszli z wieży i z podniesionymi rękami stanęli na dziedzińcu. Jankesi nie zamierzali dłużej czekać. Szeregowy John Degro jednym strzałem roztrzaskał kłódkę, po czym jako pierwszy wszedł na teren obozu. Reszta ruszyła za nim. Ostrożnie, z palcami na spustach swoich karabinów, w zupełnym milczeniu. Spodziewali się oporu ze strony obozowych strażników, jakiegokolwiek. Nic takiego nie nastąpiło.
Z budynku dla oficerów wyszło kilku Niemców. Jeden z nich, S S Obersturmführer Heinrich Skodzenski, który od poprzedniego dnia pełnił funkcję komendanta w Dachau po ucieczce swojego poprzednika Martina Weissa, stanął przed Amerykanami, zasalutował, po czym zaczął wypowiadać wyuczoną formułkę.
Jestem S S Obersturmführer Heinrich Skodzenski. Niniejszym przekazuję wam obóz. trzydzieści tysięcy więźniów, z czego dwa tysiące trzysta czterdzieści chorych.
Nie skończył swojego zdania, gdyż jeden z żołnierzy splunął mu w twarz, po czym łapiąc go za kołnierz munduru wsadził Skodzeńskiego do jeepa. Podporucznik William Walsh odpalił silnik i bez chwili namysłu wywiózł komendanta poza bramę obozu. Nagle zatrzymał samochód, po czym kazał jeńcowi wyjść. W tej samej chwili wyciągnął broń i strzelił mu w głowę. Gdy wrócił do swoich towarzyszy, jego oczom ukazał się kolejny przerażający obraz. Ze wszystkich stron zaczęli wychodzić więźniowie. Na widok żywych ludzkich szkieletów ubranych w pasiaste stroje wielu żołnierzy płakało. W umysłach wyzwolicieli najpierw pojawił się szok i niedowierzanie, potem już tylko wściekłość. Amerykanie zaczęli zbierać wszystkich niemieckich strażników w jedno miejsce. Przeczesując kolejne budynki, natknęli się na komorę gazową. Odkryli również sąsiednie pomieszczenie wypełnione zwłokami aż po sufit. W tym momencie furia Jankesów osiągnęła swój punkt kulminacyjny. Kilku żołnierzy w jednym czasie otworzyło ogień do zebranej na dziedzińcu grupy strażników. Strzelali na oślep, bez opamiętania, dopóki nie wyczerpały im się magazynki z nabojami. Kilka sekund później zabici i ranni esesmani leżeli na ziemi, w kałuży krwi. Na widok tej osobliwej egzekucji więźniowie zaczęli odzyskiwać siły. Kilkoro z nich podeszło do żołnierzy, prosząc o broń, by również oni mogli zapłacić swoim niedawnym oprawcom za wszystkie wyrządzone krzywdy. Amerykanie nie protestowali i kilka naładowanych pistoletów trafiło w ręce więźniów. Ci, już teraz uzbrojeni, szybko skierowali się w stronę rannych strażników, kilku z nich dobijając na miejscu. Tych bardziej znienawidzonych zabrano w odosobnione miejsce i utopiono w dołach, służących wcześniej jako więzienne toalety. Dwóch więźniów z Polski odnalazło strażnika o nazwisku Weiss. Najpierw przestrzelili mu obie nogi, po czym jeden z Polaków łopatą rozwalił mu głowę. Więźniowie, którzy nie dostali broni do ręki, zaczęli zabijać Niemców wszystkim, co wpadło w ich ręce. W ruch poszły siekiery, motyki, szpadle, kamienie i stalowe pręty.
Nie wiadomo dokładnie, ilu nazistów poniosło śmierć z rąk więźniów. Szacuje się, że może być to liczba około czterdziestu. Pewne jest tylko to, że Amerykanie nawet nie próbowali przeszkodzić w wykonywaniu samosądów. Szeregowy Flint Whitlock wspominał po latach.
Zabijanie nieuzbrojonych jeńców wojennych nie wywoływało u większości z nas wyrzutów sumienia. Naszym zdaniem tego dnia esesmani nie zasługiwali na taką ochronę, jaka przysługuje żołnierzom schwytanym po uczciwej walce. Dla większości ludzi z mojej kompanii oni byli niczym więcej niż dzikimi i bestialskimi zwierzętami, których rolą w tej wojnie było głodzić, maltretować, torturować i mordować bezbronnych cywili.
Dziedziniec, który służył wcześniej jako skład na węgiel, wypełnił się wkrótce ciałami martwych strażników. Jednak to w dalszym ciągu nie wystarczało żądnym zemsty Amerykanom. Skierowali się w stronę obozowego szpitala, gdzie na prostych łóżkach polowych leżało prawie czterystu żołnierzy z oddziałów Waffen S S. Nie wszyscy oni byli Niemcami. Sporą grupę stanowili Węgrzy, przybyli do Dachau na rekonwalescencję z frontu wschodniego. Jednak w tym dniu dla żołnierzy czterdziestej piątej Dywizji Piechoty narodowość nie miała żadnego znaczenia. Dla nich każdy, kto walczył za Hitlera, zasługiwał na śmierć. Ranni zostali wyciągnięci z łóżek i wywleczeni na zewnątrz. Na dachu pobliskiej szopy swój karabin maszynowy ustawił porucznik Jack Bushyhead, Indianin z plemienia Chirokezów z Oklahomy. Dwóm swoim podwładnym rozkazał pilnować esesmanów. W tym momencie zareagował dowódca oddziału, podpułkownik Felix Sparks. Kilkukrotnie wystrzelił w niebo, klnąc przy tym głośno. Próbował tym samym przerwać krwawy spektakl, w którym uczestniczyli opętani morderczym szałem Amerykanie. Jako jeden z nielicznych tego dnia zachował trzeźwy umysł. Wiedział, że zabijanie jeńców jest niczym innym jak zbrodnią wojenną i nie będzie mogła ona pozostać bezkarna. Tym bardziej, że o podobne czyny alianci oskarżali nazistów. Nie minęło jednak nawet kilka minut, gdy przetrzymywani na dziedzińcu Niemcy zrobili kilka kroków w tył. Jeden z żołnierzy mylnie zinterpretował to zachowanie jako próba ucieczki. Serią z karabinu zabił dwunastu z nich. O godzinie dwunastej dwadzieścia pięć do obozu przybył generał Henning Linden. Jego zadaniem było zaprowadzenie porządku na terenie wyzwalanego właśnie obozu. W rękach Amerykanów wciąż pozostawało trzystu pięćdziesięciu ośmiu jeńców niemieckich. Za wszelką cenę chciano uniknąć wielkiego skandalu, jakim z całą pewnością byłoby kontynuowanie samosądu. Po trwających kilkanaście minut negocjacjach pomiędzy esesmanami a więźniami, reprezentował ich doktor Wiktor Maurer, udało mu się zaprowadzić względny spokój. Nie na długo.
Gdy więźniowie udali się do swoich baraków, a amerykańscy żołnierze nieco ochłonęli, doszło do kłótni pomiędzy generałem Lindenem i podpułkownikiem Sparksem. Nie wiadomo dokładnie, czego dotyczyła ta ostra wymiana zdań. Być może podpułkownik bronił swoich żołnierzy lub próbował tłumaczyć ich zachowanie. Trudno to dziś ustalić. Jedna z plotek głosi, że podpułkownik Sparks domagał się od generała, by ten zezwolił na dokończenie tego aktu sprawiedliwej zemsty. Czy tak było faktycznie? Pewne jest tylko to, że oburzony generał Linden opuścił obóz dwadzieścia minut później. Być może domyślał się, że to jeszcze nie koniec wyrównywania rachunków za krzywdy wojenne i najzwyczajniej nie chciał mieć z tymi wydarzeniami nic wspólnego. Po wyjeździe generała przez kolejne dwie godziny panował względny spokój. Jednak o czternastej czterdzieści pięć burza zemsty rozpętała się na nowo, przybierając jeszcze tragiczniejszy obrót. Wydarzenia, które nastąpiły później, miały już nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Świat dowiedział się o nich dopiero czterdzieści jeden lat później, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, za sprawą książki Czas Mściciela autorstwa pułkownika Howarda Buchnera, który był naocznym świadkiem rzezi w obozie Dachau, do którego przybył jako lekarz wraz ze swoją czterdziestą drugą Dywizją Piechoty. Według wersji Buchnera, krótko po odjeździe generała Lindena, również podpułkownik Sparks opuścił teren obozu. Wcześniej powierzył porucznikowi Bushyheadowi zadanie pilnowania niemieckich jeńców, którym kazano pozostać na dziedzińcu. Ponad trzystu esesmanów wciąż prowokowało swoją obecnością zarówno więźniów, jak i żołnierzy. Nagle padł strzał. Prawdopodobnie jeden z więźniów wystrzelił w stronę jeńców. Odgłos pojedynczego wystrzału dał sygnał do kolejnej kanonady. Kolejni więźniowie zaczęli wychodzić z baraków, trzymając w rękach amerykańskie pistolety. Strzelali na oślep do kulących się Niemców. Amerykanie natychmiast przyłączyli się do egzekucji, otwierając ogień ze swoich karabinów. Porucznik Jack Bushyhead postanowił dokończyć to, co przerwała mu interwencja Sparksa i wizyta generała Lindena. Wdrapał się na wcześniej upatrzoną szopę, na której znajdował się jego karabin maszynowy Browning. Załadował taśmę z nabojami i długą serią zaczął ścinać z nóg esesmanów. Zarówno żołnierze, jak i więźniowie wstrzymali ogień i w osłupieniu patrzyli, jak pełen furii Indianin zakładał kolejne taśmy i kontynuował rzeź. Łącznie miał wystrzelać trzy lub cztery taśmy z nabojami.
Czirokez strzelał wściekle. Tak długo, dopóki nie zobaczył, że na dziedzińcu nie stoi już ani jeden esesman. Wszyscy leżeli martwi. Zmasakrowane ciała, spiętrzone jeden na drugim, leżały bezładnie. Nikt się nie ruszał. Gdy po chwili ze stosu zaczęły dobiegać pojedyncze jęki, najbliżej stojący więźniowie podeszli i strzałami w głowę dobili rannych. Gdy około godziny szesnastej do Dachau zaczęły przybywać kolejne amerykańskie oddziały, panowała przerażająca cisza. Więźniowie oddali pistolety swoim wyzwolicielom, a porucznik Bushyhead zszedł z szopy, trzymając w ręku rozgrzanego do czerwoności Browninga. Na pytanie Buchnera, dlaczego Czirokez w takim amoku dokonał egzekucji na jeńcach, ten miał odpowiedzieć.
Byłeś w krematorium? Widziałeś komorę gazową? Widziałeś ten pociąg? Widziałeś tych wszystkich zagłodzonych ludzi?
Jak zauważył autor Czasu Mściciela, Indianin Bushyhead był miłym, spokojnym i niesamowicie odważnym żołnierzem, jednak to, co ujrzał w Dachau, sprawiło, że odezwał się w nim duch wojownika, kierowany instynktem jego przodków. Instynkt ten nakazał mu dokonać aktu sprawiedliwej zemsty, by wyrównać rachunki za potworności, których był naocznym świadkiem. Amerykanie, gdy ich zemsta dobiegła końca, zaczęli w spokoju opuszczać obóz. Łącznie tego dnia w obozie koncentracyjnym w Dachau zginęło pięciuset sześćdziesięciu esesmanów. stu dwudziestu dwóch zostało zabitych od razu po wejściu Amerykanów do obozu, czterdziestu zginęło z rąk więźniów, a dwunastu zastrzelono podczas rzekomej próby ucieczki. Sam Bushyhead osobiście rozstrzelał trzystu czterdziestu sześciu jeńców. Różne źródła podają sprzeczne informacje na temat tych, którzy przeżyli masakrę. Najprawdopodobniej dziesięciu strażnikom udało się uciec. Relacje o wydarzeniach z Dachau wkrótce zaczęły docierać do prasy. Dwa miesiące później, wskutek tych przecieków, prokuratura amerykańskiej siódmej Armii przeprowadziła drobiazgowe śledztwo. Sporządzony raport zalecał oskarżenie dowódców oddziałów o złamanie konwencji genewskiej i dokonanie zbrodni wojennej na niemieckich jeńcach. Osobny akt oskarżenia dotyczył porucznika Jacka Bushyheada, któremu dziennikarze nadali przydomek Mściciel. Raporty z wynikami śledztwa trafiły natychmiast do generała George'a Pattona. Ten miał jednak jasno określone poglądy na temat omawianych wydarzeń. Według relacji świadków, po przeczytaniu sprawozdania Patton tylko wzruszył ramionami, po czym machnął ręką i osobiście spalił dokumenty. Nakazał ponadto uznać całe wydarzenie za niemające miejsca, a raporty utajnić.
Na jego rozkaz sprawę szybko wyciszono. Według oficjalnej wersji wydarzeń, potwierdzonej późniejszym raportem podpułkownika Sparksa, podczas wyzwalania obozu w Dachau zginęło nie więcej niż pięćdziesięciu esesmanów, w tym dwunastu, którzy zostali rozstrzelani za próbą ucieczki. Obciążające zeznania porucznika Buchnera, złożone pod przysięgą podczas śledztwa, zostały zmienione. W nowej wersji nie padło już ani jedno słowo o masowych egzekucjach i indiańskim mścicielu z dachu szopy. Po ukazaniu się Czasu Mściciela w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym świat przypomniał sobie o tej masakrze. Autor książki przyznał w niej, że podczas przesłuchań świadkowie mówili to, czego wymagali od nich ich dowódcy. Mieli oni wmawiać żołnierzom, iż dla dobra ojczyzny nie należy mówić o wszystkim, co widzieli. Rewelacjom tym zaprzeczył w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym podpułkownik Felix Sparks. Wciąż twierdził, że jedyna prawdziwa wersja tych wydarzeń to ta, która mówiła o pięćdziesięciu esesmanach zabitych w walce o wyzwolenie Dachau, w tym dwunastu zastrzelonych podczas ucieczki. W tym samym roku raport ze śledztwa potwierdzający słowa podpułkownika został odnaleziony w archiwum, odtajniony i przekazany opinii publicznej. Do dziś nie ma pewności, która wersja wydarzeń jest zgodna z prawdą. Nie opublikowano dotąd żadnych materiałów potwierdzających całkowicie którąkolwiek z wersji. Film nakręcony tamtego dnia w Dachau, mający przedstawiać egzekucję niemieckich jeńców tuż po wyzwoleniu obozu, został skonfiskowany przez żandarmerię wojskową i w tajemniczych okolicznościach zaginął. Do dziś zachowało się zaledwie kilka pojedynczych klatek filmu. Na jednej z nich widać podpułkownika Sparksa, który strzela w niebo, aby zapanować nad swoimi żołnierzami. Czy miałby ku temu powody, gdyby wspomnianej rzezi nie było?
W mroku historii.